Jest to droga bardzo ruchliwa, bo to jest droga Kołobrzeg-Poznań. Tym bardziej był duży ruch, ponieważ to było około godziny 15. Nie? U nas część zakładów pracy w Czaplinku pracują, tak, ludzie pracują, kończą o 14, robią zakupy, wracają i tak, no, droga jest bardzo ruchliwa, także tam nie ma tak, żeby, nie wiem, było 5 minut i nie przejechał żaden samochód.
Kończy o 14:00? Mhm. Mhm. Mhm.
A ja się dowiedziałam nawet, teraz to w szoku byłam, dowiedziałam się, że w ogóle było opóźnione wezwanie do męża i z tego, co usłyszałam, to najprawdopodobniej 15, może 20 minut był w aucie i nikt się nie zatrzymał.
Mhm.
Nie wyobrażam sobie.
Bo nie, a tutaj sekcja co stwierdziła, że mąż od razu zginął na miejscu, czy jeszcze jakby ktoś się zatrzymał, by był jakiś ratunek?
Tak. Było napisane jasno, tak zwane jednosekundowy zgon.
Mhm. To jak pan się dowiedział o wypadku tutaj zięcia? Zadzwoniła córka?
Nie, nie. Osoba, która zatrzymała się i tak jak jakiś żołnierz zawodowy i mówi, że no jest wypadek, że kierowca nie żyje, nie?
Mhm.
Że tam no prawdopodobnie, że nasz bus, nie? Bo to wiadomo.
Mhm. A pierwsze pogotowie było, czy straż?
Z innego miasta przyjechał.
Czy pogotowie wezwało straż?
Z tego, co mi tata opowiadał, to tak jakby wszyscy się zjechali w jednym momencie, nie?
Jednakowo. I zaraz było wycinanie, tak? Bo były takie obrażenia i straż wycinała tak z samochodu męża, bo samochód zniszczony prawie doszczętnie.
Tak. Tak. Jeszcze nie. Był tak zagęszczony, że nie było możliwości, żeby tam się dostać do niego w jakikolwiek sposób.
Wielka tragedia, że straciła pani męża, to jeszcze ktoś ewidentnie musiał wyjąć, okradł męża, który już nie żył i to jest, prawda, straszne i po prostu nieludzkie.
Mhm. To jest najbardziej bulwersujące i poruszające. Dla mnie to jest po prostu niewyobrażalne, że coś takiego można zrobić. Niedopuszczalne.
Mhm.
I proszę mi wierzyć, że gdybym, no nie wiem, to był dla mnie taki szok, że po prostu ja miałam taką pustkę w głowie, no tak jakby świat się urwał. I ja zupełnie zapomniałam o tych pieniądzach.
Zdaję sobie sprawę.
Przypomniałam sobie o tych pieniądzach, jak mój tata z bratem wrócili z miejsca zdarzenia i mówię, tato, mówię, ale Tomasz, mówię, pobrał zaliczkę na te schody i miał przy sobie prawie 4000.
Bo tutaj byli, tak, strażacy, było pogotowie, a potem zakład pogrzebowy.
No i funkcjonariusze policji, nie?
Mhm.
Zakład pogrzebowy był na samym końcu. Zespół ratownictwa medycznego według mojej wiedzy to Nie wiem dokładnie, czy tak było, ale mówię, obrażenia były tak duże, że jak strażacy wyjęli męża z auta, wydobyli. No i później no, swoje czynności wykonywali funkcjonariusze i na końcu przyjechał zakład pogrzebowy.
Mhm. A pani ma tutaj podejrzenia? Trudno kogoś osądzać, ale tutaj jak pani czuje, że kto tutaj jest odpowiedzialny za tą kradzież?
Ja, no według tego, co przeanalizowałam dokumenty i według tego teraz, jak widzę, jak prowadzi swoje i prowadziła swoje czynności prokuratura, to według mojej oceny wszystko wskazuje, że to funkcjonariusze policji jednak. Tak, jednak tak, niestety.
Funkcjonariusze, tak?
Chociaż bardzo bym nie chciała, żeby ktokolwiek to zrobił. No i wsiadł w auto i pojechał.
Bo widziałam na nagraniach spodnie, ta odzież tak naprawdę była zakrwawiona, że możliwe, że te pieniądze też były w krwi, a ktoś nie miał po prostu...
Tak. Tak, jeżeli te pieniądze były rzeczywiście w prawej kieszeni, tak jak zeznaje ta klientka, to ta kieszeń była bardzo zakrwawiona. Bardzo.
Mhm. To ktoś kompletnie nie miał skrupułów, a pieniądze wiadomo nie wyfrunęły, tylko ktoś je musiał wziąć, tylko teraz mamy pytanie kto, żeby dotrzeć do...
Ktoś po prostu Nie. Nie. Niestety.
Nie mamy tutaj, mamy zakład pogrzebowy, tak, policję, straż i pogotowie.
Mhm. Słyszałam o kilku właśnie takich przypadkach.
Że często się tak dzieje, tak?
Znaczy nie wiem, czy często, ale o kilku słyszałam, nie?
Mhm.
Że takie rzeczy mają miejsce i dziwi mnie to, znaczy dziwi, może źle powiem, że dziwi, ale że rodziny nic z tym nie robią. Że mają takie podejście, a co to zmieni, co to da, życia mu to nie wróci, czy jej.
Mhm.
A ja jestem innego zdania, że tym bardziej trzeba pokazać społeczeństwu, że takie rzeczy mają miejsce i kto to robi.